Cześć kochani, witam Was znowu i dzisiaj mam dla Was denko, denko marca. Czas tak szybko leci, po prostu nie wiem, co się dzieje. W każdym razie, no, Boże, no jest pięknie, jest wiosna, jest pięknie, w końcu moja ulubiona pora roku. No, ale nie przedłużając, od razu przejdę do rzeczy, bo widzę, że już mi bateria pada, a no, <laughs> jakby to powiedzieć, chciałabym jednak to denko Wam zrobić, bo mam kilka fajnych rzeczy. No i może zacznę od początku. <laughs> Gdzie tu początek? No dobra, zacznę od y, instytucji zapachowych. No i wykorzystałam swoje dwa flakoniki Christiny Aguilery. Pierwszą, jaką wykorzystałam, to było Secret Potion, a drugi to By Night. I powiem Wam, że w ogóle wszystkie zapachy Christiny Aguilery są bardzo słodziutkie, są takie naprawdę mega, mega super, ale są dość ciężkie, więc są raczej na wieczór. Przecudowne, naprawdę flakoniki mają po prostu, no, mm, flakoniki są przepiękne. Mam, miałam chyba cztery albo pięć rodzajów tych perfum, wszystkie są przepiękne. Jeżeli lubicie słodkie, takie trochę cięższe zapachy na wieczór, to naprawdę ekstra warto, polecam. Jak już jesteśmy przy zapachach, to może pokażę Wam też moje zużycia świeczkowe, świeczkowe, a raczej woskowe. I zużyłam swój Clean Cotton z Yankee Candle, po prostu jeden z chyba najładniejszych zapachów Janka. No, świeże pranie, wiecie, o co chodzi. Jak posprzątam sobie w pokoju, to to jest taki, wiecie, jeszcze dodatkowy element, który sprawia, że ten, że, że mój dom albo pokój jest jeszcze taki bardziej, jak wchodzę do niego i czuję clean cottona, to czuję się, że naprawdę no w środku jest tak czysto, tak fajnie, że no aż chce się naprawdę w środku siedzieć, siedzieć w środku. On jest bardzo intensywny swoją drogą, przynajmniej mi się tak wydaje i przynajmniej jak ja go odpalam, to jest mega intensywny, ale jest naprawdę świetny, takie naprawdę czyste pranie, takie wręcz chamskie. Jeżeli ktoś lubi y, zapach płynu y, do prania albo proszku, no to to jest to. Y, następną rzeczą, jaką zużyłam z wosków, to są Kringle i to jest Wild Poppies. Wild Poppies jakoś mi tak super ekstra nie przypadł do gustu. Ym, ale to jest piękny kwiatowy zapach. Minus w tym zapachu jest taki, że on po jakimś czasie, dość niedługim od e, odpalenia go, e, zaczyna się robić taki dość śmierdzący, więc trzeba go palić jakoś tak godzinkę max chyba. Z tego, co ja przynajmniej zauważyłam. Nie wiem, czy to akurat moja wersja tak miała, czy o co chodzi. E, I następnym to był wosk również z Kringle Candle i to jest Petals in Water. Płatki na wodzie w każdym razie. I to jest bardzo mm, odświeżająco kwiatowy zapach. Taki naprawdę świetny, na wiosnę idealny. Po prostu jeżeli macie y, okazję, to naprawdę powąchajcie go, bo jest dość, bo jest dość fajny, naprawdę fajnie, fajnie mi się go paliło, zresztą moja mama też, też go bardzo lubiła. Ym, dobra, dalej. Yy, dalej to może, a, to tak szybko, że zużyłam swoje, y, zużyłam i zużyliśmy swoje płyny do soczewek y, Lens Vision i B- lens. Obydwa płyny lubię, także co tu chcieć więcej, są naprawdę tanie. Jeden dostępny w Hebe i to jest chyba Lens Vision, a b- lens... Nie, b- lens chyba jest w Hebe, a w Rossmannie jest Lens Vision albo coś takiego. W każdym razie jeden z nich jest dostępny w Rossmannie. Jak dla mnie naprawdę nie mam nic przeciwko tym płynom, jest okej, wręcz przeciwnie, bo... A, no właśnie, wręcz przeciwnie, <laughs> zaczęłam Wam mówić. Ponieważ moja pani optyk stwierdziła, że to są shity, za przeproszeniem, a nie płyny do soczewek, ale ja naprawdę nie mam nic przeciwko, naprawdę są spoko, fajnie dezynfekują, nic mi się z oczami nie dzieje, używam ich często, czasami przeplatam je z tymi właśnie płynami do soczewek specjalistycznymi, tak jakby coś w tym stylu, no ale nie oszukujmy się, jeżeli taki, takie opakowanko tam mi kosztuje trzydzieści, coś koło trzydzieści złotych, czy nawet trzydzieści kilka powiedzmy, a specjalistyczny jakiś tam kosztuje mi pięćdziesiąt, no to jednak wiecie, czasami chce się odetchnąć trochę i spróbować czegoś innego, a naprawdę są bardzo w porządku, także ja do nich absolutnie nic nie mam, fajnie współgrają też z moimi kolorowymi soczewkami, więc naprawdę jest okej. Następną rzeczą, jaką zużyłam, jest szampon gliss kur, wersja biała i to jest suche, zniszczone włosy. Powiem Wam, że to jest niby kompleks osiemnastu czegoś tam, <laughs> składników jakichś tam, ale powiem Wam, że ja w ogóle szampony Gliss Kura bardzo lubię, one mi z włosami robią to, co ja chcę, one mega oczyszczają. Ja na przykład to, czy szampon fajnie oczyszcza włosy, sprawdzam na pędzlach. I po prostu po jednym razie, i oczywiście to jest pędzel do podkładu. I teraz jak mam Head and Shoulders, to jest bez porównania z tym Gliss Kurem. Gliss Kur w ciągu y, kilku machnięć y, potrafił mi umyć mój pędzelek z podkładu, a wiecie, no y, to jest nie lada sztuka. A po prostu, y, no, a Head and Shoulders tragedia, tragedia, nie wrócę do niego, a do Gliss Kura na pewno idę, na pewno wrócę do tego białego, miałam też czarny, czarny jest super, y, różowy lubi moja mama, także no, <laughs> cała rodzina wyposażona. Zużyliśmy też kre-, y, krem, nie krem, to jest, mm, no wiecie o co chodzi, mydełko z Isany, które miało przepięknie pachnieć, w opakowaniu pach-, pachniało cudownie, a jak go używałam, to jakoś tego zapachu nie czułam, ale pingwinek był super. Tylko że teraz nadeszła wiosna, więc no wiecie, bez przesady. Nie będziemy tutaj zimy nawracać. E, zużyłam też mój e, odżywczy balsam do ciała pod prysznic dla skóry suchej. Tak. E, I powiem Wam, że na pewno kupię go jeszcze raz, nie wiem kiedy, nie wiem jak, ale kupię go jeszcze raz, bo po prostu uwielbiam jego zapach i uwielbiam to, że nawilża, nawilża, na przykład jak sobie ogolę nogi, prawda, to jest zazwyczaj ten moment, kiedy ja sobie takie rzeczy kładę, to powiem Wam, że jakiegoś takiego mega ekstra super mm, nawilżenia nie ma, ale, mm, ale jest jednak, nie muszę, jak się śpieszę, może tak, jak się śpieszę, to nie muszę nakładać jeszcze na niego balsamu, a jak już chcę takie konkretne nawilżenie, takie wiecie, że po prostu mm, świecą mi się nogi jak <clears throat> na wiosnę, no to po prostu nakładam sobie ten balsam pod prysznicem i balsam po prysznicu <laughs> i jest po prostu wtedy nawilżenie, no fenomen, także naprawdę jest świetny, tylko wkurza mnie to, że nie mogę do końca wytrząsnąć tego, co tam w środku jest, ale to nie wiem, jakoś będę przecinała później te opakowania. Następną rzeczą, jaką zużyłam, to był um, scrub do stópek z Foot, Footworks z Avonu, który na początku pięknie pachniał, a potem się wkurzałam na niego.
Niby brzoskwinka, mango, mango, mango. Ale jakoś tak... Tak? Papaja, sorry. <laughs> To papaja. Ale wiecie co, jednak wolę te opcje z miętami i tak dalej, bo nie wiem, jakoś tak na, na stópkach mi nie pasuje zapach papai. Ale ogólnie peeling był całkiem spoko, tylko że bardziej lubię ten z Biedronki za bodajże trzy złote, bo ma po prostu większe te drobinki i mi fajnie te stópki pielęgnuje. Peelinguje. <laughs> Następną rzeczą z Avonu to jest krem, który zużyłam, nie będziecie tu widzieć? Będziecie. Taki różowy, to jest w każdym razie tej, z tej serii Avon Naturals. I to jest ten kremik z różyczką, o tak chyba będziecie widzieć. Pięknie pachniał. No, tak, coś mi to przypomina, ale nie wiem co. W każdym razie niestety zużyłam go na yy, nawilżenie swoich innych partii ciała niż twarz, yy, ponieważ mi jakoś tak nie spasował i nie pamiętam, czy mnie zapychał, czy co, o co chodziło. No nie pamiętam, w każdym razie zużyłam go już na y, resztę ciała, na twarz go już nie kładłam, ale powiem Wam, że szału nie ma, dupy nie urywa. Y, przepraszam, y, szału nie ma. <clears throat> y, och, ja nikczemna. Y, w każdym razie nie kupię go, nie kupię go drugi raz na pewno i żadnej, żadnych y, kremów z tej serii y, nie kupię również. Y, dobra, ostatnie trzy rzeczy. Y, maseczka z Rival de Loopa, truskawka i wanilia. Miała być y, jaka? Dobre samo, na, na dobre samopoczucie. Y, pięknie pachnie, ale poza tym z buzią nic nie robi. No może trochę nawilża. I w sumie ja nie zauważyłam nic więcej. Także, yy, no jak mi kiedyś najdzie, to może, może jeszcze ją kupię. I ziaja masło kakaowe, która ma poprawiać koloryt skóry, <laughs> takie tam. Fajnie nawilża. Z tego co pamiętam, to też bardzo pięknie pachniała, po prostu, no, fenomen. No i w sumie fajnie nawilżała, poprawiała elastyczność skóry i chyba tyle. Co do tego kolorytu skóry, to jakoś tak może jakbym tam używała jej dłużej, to bym coś takiego widziała, ale wiecie jak to jest, ja lubię często zmieniać maseczki, więc nie potrafię tego stwierdzić, kurczę, a powinnam się jakoś tak, wiecie, zadomówić z jedną i naprawdę ją przetestować przez kilka tygodni. No ale może kiedyś to zrobię. I ostatnia rzecz, czyli mój ulubiony Volume Million Lashes, no niestety jego żywot y, skończył się. Y, służył mi bodajże cztery albo pięć miesięcy, miesięcy, coś takiego i po prostu pod koniec już zaczął, nie robił mi już takiego efektu, jaki chciałam i y, zaczął mi się troszeczkę odbijać na dolnej powiece, więc stwierdziłam, że po prostu no to jest chyba jego koniec. Y, teraz mam tą wersję właśnie z czarną, którą Wam y, pokazywałam w haulu, albo pokażę, zależy, który filmik wrzucę pierwszy. Y, I powiem Wam, że... Mm, obydwa są fajne, jak dla mnie obydwa są fajne, ten czarny musi mi trochę przeschnąć, żeby się tak mocno nie odbijał, chociaż powiem Wam szczerze, że na początku ten mi się bardziej odbijał, jak był świeży, a, a ten czarny jakoś tak mniej, ale no, szczoteczki po prostu, yy, o, yy, mega wielkie, ale ja tusze L'Oreala uwielbiam i po prostu na pewno będę kupować ich więcej, bo tylko one mi służą. Yy, I to by było na tyle, moi kochani. Jeżeli mm, podobał Wam się ten filmik, to zachęcam do klikania kciuka w górę. Yy, no. Jak Wam się nie podobał, to też kliknijcie kciuka w górę, a co tam, żebym się cieszyła. No i co, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do następnego!